Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Dziś kolejny demontaż kolejnej Nokii, tym razem to model Nokia sześć pięć zero zero Classic. Tutaj dość specyficzna Nokia, naprawdę. Posiada w wbudowanej pamięci jeden gigabajt. Na ten czas naprawdę to była, to było coś konkretnego, jeśli chodzi o no, tak mało zaawansowany model Nokii. Ściągamy sobie klapkę, klapka dość ciekawa, baterię. Jeśli chodzi o baterię, to jest model B L sześć P. I sprawdzamy sobie informacje na lepce informacyjnej. Model sześć pięć zero zero Classic. No i została wyprodukowana Węgry. Teraz sobie ściągamy jeszcze górę. Tutaj zobaczcie, jest dość specyficznie to skonstruowane. Żeby tutaj ściągnąć górę, to musimy również ją przesunąć na samą górę. To jest naprawdę dość ciężko, no ale tak to jest zrobione. O, o właśnie w taki sposób. No i przez to się troszkę to wszystko niszczy, powiem szczerze. Ale inaczej się po prostu nie da tego zrobić. No i to powiem wam, je-, powiem wam jeszcze, że jak, no jak prawie wszystkie telefony, które pokazuję wam, jest to pierwsze, pierwsze rozkręcanie, pierwsze tej Nokii. Tu widzę, są cztery śrubki. Jest tu jedna, tu powinna być druga, tu jest trzecia, tu czwarta, ale widzę, że powinno to być zrobione gwiazdką mniejszą. Prawdopodobnie. Za chwilę wracam. Tutaj już znalazłem odpowiedni Torx do tego telefonu. To będzie Torx T pięć H, a tak był T sześć H. Więc tu jest jedna, tu jest druga, trzecia i czwarta. Tu jest jakoś specyficznie to zrobione pod wyświetlaczem. Może powinniśmy pierw, y, sobie wyciągnąć ramkę wyświetlacza. Tutaj wszystkie idą bardzo ładnie, ale jedna niezbyt. Więc sobie spróbujemy tą ramkę od-, odjąć. Będzie nam znacznie lepiej. On tutaj jest bardzo połączona wraz... O jest, nie, udało się zrobić to.
Dobra, pięknie udało się zrobić. Więc najpierw sobie wyciągnijcie, wymontujcie ramkę wyświetlacza. Tu jest głośniczek. I dopiero sobie odkręcajcie wszystkie śrubeczki. Tu jest ostatnia śrubeczka. Bo trzy pójdą, ale ta ostatnia coś blokuje właśnie. A blokuje ta rameczka. Jest. I już tutaj mamy wyświetlacz, który sobie, no właśnie, który jeszcze sobie nie wymontujemy. Bo tutaj musimy pod spodem sobie wyciągnąć metalową jakąś blaszkę. Tu jeszcze jest mini śrubka. Ta śrubeczka tutaj właśnie blokuje, blokuje tą całą ramkę, widzicie? Teraz dopiero możemy ją wyciągnąć. O właśnie. Ale ten telefon jest dość specyficznie złożony, ale bardzo ciekawie. I tu jest tasiemka, bardzo ciekawie, naprawdę, zobaczcie. Tu jest tasiemka ładowania mikro U S B. Bardzo ciekawie, więc takie coś wymieniamy sobie i mamy już z głowy aparat, wszystko. Tu jest nasz wyświetlacz. Tu jest kolejna tasiemka, ale tasiemka już od klawiatury. Klawiaturkę sobie ściągamy. I tu jest płytka klawiaturki. Czy w ogóle da się ją wyciągnąć? Czy się nie da? Tu jest tak wszystko dość mocno zakneblowane. Pewnie się da. Trzeba szukać rozwiązania. Tu jest coś. Tu jest, możemy oczywiście podważyć. I z drugiej strony. Nawet to widać. Tutaj. Tak to wygląda. Tu jest antena zasięgowa, mikrofonik i nakładka klawiatury numeryczno-funkcyjnej. My sobie to możemy oczywiście wszystko ściągnąć. Ja tego już nie będę robił. O, coś mi bateria pada. Taka awaria. I jeśli chodzi o wyświetlacz, tu jeśli chodzi o płytę główną, oczywiście podważamy sobie. No tu jest, oha, tu jeszcze jest antenka.
I tu jest wszystko dość prosto. Widzimy, że jest wszystko... O, tu jeszcze wciągamy sobie antenkę i dopiero teraz płytę główną. I tak wygląda płyta główna w tym modelu Nokii. Nokia sześć pięć zero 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 Classic. Powiem szczerze, że jeśli chodzi o ten model Nokii, to jeśli ktoś pierwszy raz sobie chce złożyć telefon i chce zrobić to bez żadnego poradnika, to myślę, że może mieć z tym kłopot. Ja to robiłem troszkę na szybko, więc mogłem zrobić jakieś błędy delikatne, ale tak czy owak, gdybym to robił na spokojnie, to spokojnie bym sobie z tym poradził, bez żadnych tutaj problemów i jakichś tam usterek. I to wszystko w tym filmiku. Do zobaczenia w kolejnych poradnikach, demontażach i innych. Cześć.